Cześć, dzień dobry, z tej strony Alvaro, tak zwany Alva. A my w dzisiejszym odcinku skończymy pierwszy, czy pierwszy sezon, <laughs> drugi sezon. Yy, I myślę, że coś tam zobaczymy jeszcze w pier- z pierwszego. Albo skończymy po prostu na drugim i to tyle. Będzie krótszy, ale no nie wiem. Dobra, teraz gramy u siebie. Co wejdzie Carlson, wejdzie Bakwema, Posz, T. Fabian, Modric, Arrizabalaga. Gramy i remisujemy trzy trzy. Victor Roque z hat-trickiem. Okej. Okay. siedem cztery w dwumeczu. Aston Villa wygrała trzy jeden u siebie. Trabzonspor wygrał, Aston Villa wygrała, my wygraliśmy i Ferencvaros wygrało. Tylko żeby nie trafić na Aston Villa, tak moim zdaniem. Wam powiem szczerze. Czy ustawiłem dobry plan? Chyba tak. Dobra, więc gramy z Saler- Salernitaną i wygrywamy trzy jeden. Bakayoko, Oyarzabal i Valera, Varela. A druga część półfinału u siebie z Interem. No tu <laughs> może coś bardziej zamieszamy. Co damy? Czy damy tak? Ja zostawię tak, szczerze powiem. I znowu przegrywamy dwa jeden. Dwa razy przegraliśmy dwa jeden. Niestety odpadamy w półfinale. Już, no powtarzam się, ale nie wiedziałem, że to są dwa mecze grane. A i Napoli jest w finale z Interem. I zobaczymy, czy Napoli powtórzy to, co z tamtego sezonu. Czyli czy znowu wygra. Yy, czy znowu wygra tego. <laughs> Czy znowu wygra, no, Puchar Włoch. A my teraz mamy też ważny mecz, bo z Atalantą Bergamo, która jest pięć punktów pod nami, ale cały czas jest na naszych piętach. Myślę, że tu Bakwema musi wejść i Posz. Oraz wejdzie sobie Modric, albo nie Modric, a zagramy na Fabiana. Tak, Fabian. I remisujemy jeden jeden. Fabian daje nam bramkę na remis.
No. A teraz mamy półfinał z Trabzonsporem. Więc też nie możemy tutaj lekceważyć przeciwnika. Dobra. Teraz gramy pierwszy mecz z Trabzonsporem na wyjeździe. Remisujemy jeden jeden. Trezeguet dla Trabzonsporu. No tu już się nieciekawie robi. Okej. Fiorentina teraz. Tutaj możemy jakieś roszady dać. Myślę, że nawet trzeba. Dobra, tak sobie dodamy. I wygrywamy cztery jeden. Bakwema, Vitor Roque, Bakayoko i Carlson. Como wygrywa z Salernitaną. Dosyć ciekawy wynik. A my tutaj w półfinale z Trabzonsporem gramy u siebie. Bakwema chce zagrać przeciwko Trabzonsporowi. No nie wiem szczerze. Nie, u, nie, niestety go nie, nie dam. I wygrywamy. Manu Kone i Bakayoko. A Bakwema wszedł w sześćdziesiątej minucie. Ja rozumiem, że teraz przyjdzie niezadowolony, ale mamy finał, a Aston Villa, gramy z Aston Villą w finale. Tutaj Raków niestety odpadł w czwarte miejsce. Coś jest jeszcze polskiego. Lech na trzecim. I w sumie to wszystko. Tutaj Pałok zdobył yy, tego Pe konne, pełny ten pełną ilość punktów. Ale a, podziękował, czyli tutaj zaliczyło mu tą, jak to nazwać, yy, wejście z ławki. Bo czasami to nie, nie zaliczę tego, albo po prostu nie wiem szczerze, jak to działa czasami z tą FIFą. Zagra sobie Fabian. Timber wyjdzie, wyjdzie tak. I tak zagramy na Como. Albo jeszcze damy tego Kepę. Mam aż plus siedem.
I wygrywamy jeden zero. Manu Kone w trzydziestej czwartej minucie. Roma niespodziewanie wygrywa z Juventusem trzy do jednego, a my jesteśmy na czwartym miejscu i ostatni mecz jest z Napoli, który jest trzy punkty pod nami, więc remis na, na stadionie Olympique, który nie jest licencjonowany. Jezu. Dobra. Myślę, że tu najmocniejszy skład, jaki możemy. I liczmy na minimum remis. I jest remis! Mamy Christensen daje nam w siedemdziesiątej pierwszej minucie remis przeciwko Napoli, co powinno nam oznajmić, że mamy czwarte miejsce. Tak. Mamy czwarte miejsce. Jeden, jedną pozycję lepiej od tamtego sezonu. Do, do Interu mieliśmy duży spadek. Milan też coś zawalczył. Do Juventusu tam tylko punkt brakował. Do trzeciego. Ale tutaj naprawdę dobrze poszło. siedemdziesiąt siedem punktów. Mamy zapewniony Champions League. Ale jeszcze możemy wygrać Conference League. Tego nie, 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 jak to nazwać, nie słyszymy z oku, że możemy wygrać jeszcze puchar. Diomande, on się tak, nie, ten się chyba tak nie rozwinął. No, on już tutaj. No. Dużo tych tygodni się nabija. Rico Lewis już też osiemdziesiąt dwa. No Timber tak już też słabiutko. Dobra, tylko żeby być pełnym sił. Dobra. Mecz przeciwko Aston Villa. Tylko żeby może teraz nam nie przeszkadzał tutaj koledzy. Jest, no, kolejny raz ba- Beukema. Mamy mecz z Aston Villą. Teraz kliknijmy sobie wszystkie te trzy. Szybko je przerobimy, ko- konferencje i tak dalej.
Okay, welcome everyone. We'll be starting to Take questions now.
Żeby poprawić tutaj morale zespołu. Może nawet wejdziemy na very happy, a to się przyda zawsze. Jest, very happy. Na, na pewno się to przyda na ten mecz.
All right, that's all we have time
Jeszcze myślę, że training session zrobimy. Czemu nie? Jak nigdy nie robiliśmy, tak zaczniemy robić. Myślę, że szybkie strzały na spokojnie. Zawsze się przyda. Fajnie. Mamy naszą trójkę, yy, trójkę z ataku właśnie, która strzela. No i nie jest źle, szczerze wam powiem. Ale bardzo fajne dźwięki są to takie, takie A S M R, można powiedzieć. Wręcz dla uszu. Ale coś <laughs> słabszy strzał. Okej. Tak, tak, no nie będę nic mówił, nie, bo co? <laughs> W sumie robimy te treningi. Okej. A tutaj Bakayoko. Ulala. To już co za pół wolej taki. I ostatni. No, nie, nie dobiliśmy czterdziestu tysięcy punktów. Ale cóż. Myślę, że zobaczymy sobie, jak nasi zawodnicy grają. Na... E, nie przeczytałem stadionu. Ale cóż. To jest nasz pierwszy finał.
This is it, the ultimate test.
Gramy o puchar Conference League.
The two best teams in the tournament go head-to-head, but there can only be one winner.
Więc zobaczmy.
Who will it be? And the match is underway.
Tutaj no Aston Villa też nie, nie miała łatwej drogi. Tutaj na pewno oba zespoły wywalczyły sobie drogę do finału. Więc zobaczmy, jak, jak, jak nam wyjdzie.
Tielemans. Buendia.
Crossing possibilities.
Teraz tutaj Aston Villa.
Tielemans.
Wrzutką, ale bułka spokojnie.
Well, not the ideal cross. Keeper's ball all the way.
Tutaj dłuższa piłka. No, obrońcy dali radę, ale Varela spokojnie rozgrywamy. Diomande. Już presowany przez Jonathana Davida.
Super tackle, and they've won possession.
Tutaj bardzo ładnie odebrał, ale nie możemy dać tak łatwo
Must take the lead here.
im dać. Ale tutaj słabsze przyjęcie.
The opening goal in the final.
Ale jest bramka taka.
And how important could this be as a direction finder?
No. Bardzo, bardzo, bardzo słaba.
Well, back underway, and one nil it is. Let's see what happens next.
Dajmy ultra attacking. Miejmy nadzieję, że nasz przód zadziała.
Oyarzabal. Well, they're on the scent of something positive.
Kons, tutaj rozgrywamy ładnie piłkę.
But nothing comes of it.
Ale Timber bodajże tak sobie ją zostawił.
Good defending it was.
Nie wiem, dziwne. To A I czasem się tak dziwnie zachowuje. No życie.
Fofana. Plenty of talk from the pundits coming into this game, focusing on Luka Modric.
Teraz Aston Villa.
There are many who believe that this will be his final campaign, that he's on the verge of retiring, Stuart.
Teraz Modric jest, że yy, myśli nad skończeniem kariery.
Well, it's a shame if the stories are true, because he still has so much to offer.
Ale u nas Oyarzabal podaje do przeciwnika bardzo celnie.
But his body must be telling him he's had enough. Let's hope he has a great end to his career.
Christensen za wysoko wyszedł, Buendia teraz atakuje.
Buendia.
No i Tielemans, ale bułka tutaj uratowany przez słupek trochę, wybija na rzut rożny.
Tielemans. And off the post that time. Over it comes. And a goal!
Aha, i przegrywamy dwa zero.
What? They're going to be very hard to catch now. Name on the trophy, maybe. So the score at two nil.
Pereira i Deulofeu nam strzelili w dwadzieścia osiem minut dwie bramki. A my nawet nie mogliśmy dobiec do ich bramki. Nawet w polu karnym nie byliśmy. Tak nam dobrze poszło.
Kouadio Kone.
Dopiero teraz jakiś atak wyprowadzamy.
Nicely over the top.
Rique.
And playing it back.
Rique, ale Varela.
Oh, he's blocked it!
Roque, przepraszam, nie Rique. Roque. Mamy rzut wolny. Pierwszy raz w, byliśmy w polu karnym chociaż.
He's driven in the corner.
Varela. Z dobrą wrzutką, ale Aston Villa wybija.
Clearance.
Teraz Diomande. Gra do Oyarzabala, który
Could put one back here. And that was goalkeeping right into the top drawer.
nie może trafić bramkę, bo Martinez broni.
Yeah, absolutely remarkable. His reflexes were brilliant there.
Kolejna wrzutka. Dobra główka.
Danger here.
I nie mo- I nie strzelamy.
Well, hit on the volley. Terrific strike.
Well, it's a very difficult technique, but I actually think he should be scoring there.
Teraz Martinez z dłuższą piłką. Lewis nie wywalczył, ale tutaj Roque. Oyarzabal. Varela.
Varela with it.
Roque. Czy odda strzał?
Attempting to shoot.
Oddaje!
And the goalkeeper has outdone himself with that save.
Ale Martinez z obroną.
Bakayoko. Niestety nawet Calafiori tego nie zdobył. Teraz Calafiori bardzo łatwo dał oddać piłkę. I teraz Torres do Davida.
One minute added on at the end.
Christensen z odbiorem. No i Bułka już tutaj nie miał czasu co, niczego zrobić. Zobaczmy, jak wyjdzie nam
And I wonder what kind of second half.
druga połowa. Timber z bardzo dobrym tutaj minięciem. Teraz Bakayoko. Przerzut. Varela do Timbera. Timber z dobrym zagraniem do Bakayoko. Bakayoko już w polu karnym.
Again off the flank.
Nie może do nikogo zagrać i Rico Lewis wybiega w obrońcę. Nie wiem, naprawdę iry... no jeszcze mnie irytuje. Naprawdę jestem zaskoczony. W Brighton jestem spokojniejszy, bo no wiem, że... Ale Rico Lewis osiemdziesiąt dwa overalla wbiega prosto w obrońcę. Matty Cash teraz. Nieudany wślizg Jonathan David, ale Bułka z obroną.
Well, from that close in, that's a really good save. Such good reflexes.
Teraz Bakayoko, ale kolejny rzut rożny. A nie, ręka. Zagra, zagra teraz Tielemans na blisko do Diabiego. Teraz Matty Cash, Diaby. Z wrzutką Bułka broni. Do Bakayoko. Teraz Bakayoko z tragicznym przyjęciem. I Aston Villa odzyskuje piłkę.
In possession, Deulofeu.
Cały czas klikam to, bo nie wiem, nie, jakby ten mój, ten Bologna nie wygląda, jakby to była Bologna. Nie wiem, nie wiem, co to się dzieje.
Tremendously strong
Rico Lewis w końcu coś zrobił. Do Wiktora Roque.
chance to break.
Ale Wiktor Roque oddaje piłkę.
Nothing coming from it.
Calafiori teraz z odbiorem. Manu Kone. Oyarzabal. Varela. Dobre zagranie do Christiansena. Victor Roque.
But they need to make the pressure.
Roque teraz jest z trzech stron wzięty i nic.
Teraz Timber.
Johan Bakayoko.
Bakayoko. Varela. Cały czas Varela.
Well, good run this. Now, what can he do with it?
Varela. Do Manu Kone, ale Torres.
Well, that's a clears it away.
Nie wiadomo skąd się pojawił. Oyarzabal teraz. Do, czy nie, nie gra do Christiansena. Teraz Christiansen.
Preparing to go infield.
Roque. Roque nie ma co zrobić. Ze strzałem, ale Martinez broni.
Firing it in. And he's kept it out. Fully stretched. Somehow reaching it. Corner kick played in. Well, struggled to get it away properly.
I Oyarzabal strzałem, ale broni.
And there goes the final whistle. The cup issue is settled. A story of one side celebrating.
No i Aston Villa pokonało nas dwa do zera w finale Conference League. dwa do zera, panowie. dwa do zera. Grali od początku? Nawet, nawet nie grali od początku. Niesamowite, naprawdę. Nie ma, nie ma co nawet dodać, nie? Nie ma co dodać, co ująć. Po prostu przejdźmy do dwudziestego dziewiątego. Miałem dobrze, że chociaż mamy Champions League, bo jakbyśmy nie mieli obu rzeczy, ani Champions League, ani tego, to bym się troszkę, troszkę bardzo zdenerwował. Ale wiem, że no... <clears throat> no, że nie, no nas zespół nie zagrał tego, co powinien. Tyle mogę powiedzieć. Cóż, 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 cóż. Oto statystyki, tak? Sobie jeszcze zobaczmy. No. Nie tu, tylko top pięć lig. U nas wygrał Inter, Premier League Liverpool, Ligę Paris Saint-Germain, Bundesligę Leipzig, nie Serie B, ale Sassuolo wraca i Lecce wraca, Eredivisie P S V, Polską Lech i tutaj jeszcze powinna być La Liga, Real Madryt.
Yy, no cóż, cóż dodać, cóż ująć. No. Yy, zobaczmy, czy ktoś tutaj był wyróżniony jakoś. Może nie tu, a tu? Nie wygraliśmy kół, a powinniśmy. Europa League też. I to też. No same, same tutaj czerwone te, ale co zrobić. Yy, najwięcej meczów Kone, Bakayoko, Vitor Roque. Bakayoko co za sezon zagrał, ale nawet nie mógł żadnego pucharu podnieść, bo przegraliśmy finał. dwadzieścia dziewięć dwanaście Bakayoko, dwadzieścia trzy i dziewięć Vitor Roque, piętnaście i sześć Oyarzabal, Manu Kone osiem i dziewięć, Carlson dziesięć, Modric dziewięć, Rico Lewis osiem, Timber zawiódł znowu. No Timbera trzeba wymienić. Odnosząc się do składu, trzeba Timbera wymienić. On schodzi na ławkę. Eee, co? Oyarzabal, bo nie będzie się rozwijał. Zobaczymy z Christensenem. I no. I fajnie, nie? Takie życie. Dobrze. Ja wam dziękuję. Do zobaczenia. I cześć.